Które rozpoczęło się wcześniej, ale uroczyście. Otworzymy je za 50 sekund. Poznamy pana prezesa, pana Bogusława Szcześniewskiego. Ja wam powiem, który to jest, bo nie wszyscy go może znają, a ja go znam. I on przedstawi cały zarząd. Ładne kurtki ma klub. Bardzo ładne polary.
Ogonami ona się zasprawuje. Kto w następnej kolejności? Numer jaki masz? 9. Poszedł. Masz ocenione punkty, nie ulega wątpliwości, ale jakbyś chciał nam zaprezentować, może ci się uda. Bo wrażenie tu zrobiłeś, to tam będą wysyłali, a to będą efekty specjalne. Za chwilę efekty specjalne. Efekty specjalne. Poczekajcie. Pokażemy komisji sędziowskiej. Czekamy na lot latawca! My jedziemy i uwaga na efekty specjalne! Uwaga! Uwaga! Może się uda. Może się uda. Może się uda. Dobra, wyłącz. Wyłącz. Mateusz, uwaga! Już rozpoczynamy! Bo trochę musimy przyspieszyć. Numer następny. Efekty specjalne! 5 punktów więcej! Bo to są efekty specjalne. To jest śruba. Jakby komisja sędziowska nie wiedziała, to to jest tak zwana śruba. Pięknie! Uwaga, punkt. Próba. Efekty specjalne, śruba.
Śruba, efekty specjalne i będą punkty dodatkowe. Dziękuję bardzo. Krystian, to jest ten ładny, bo to jest ten smok, to jest ten szeroki, pójdzie elegancko.
Nie wiem.
A masz nadzieję, że będzie fajnie? Masz, widzę po tobie. Dziękuję serdecznie. Za chwilę rozmowy idziesz na linię startu. Krystian poszedł z numerem 20 i teraz 3. I następny Grześ Marciniak. I w górę jeszcze, jeszcze i muza. A uwaga, stop, ocena. 1, 2, 2, 2 i 3. 3, za nisko, co? Komisja sędziowska. Czerwony dywan. Pójdzie wysoko? To puścimy muzę. Proszę bardzo, Karolinka Czerwińska z numerem 20, ale za chwilę. Uwaga, druga próba. I jeszcze głośniej, jeszcze głośniej. Jeszcze ładniej, jeszcze ładniej. Fajnie. Dobra, stop, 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 stop. Popuszczaj linkę, popuszczaj linkę, może pójdzie, może jeszcze pójdzie, może jeszcze pójdzie. Trzyma się i biegnij, biegnij z tym latawcem, żeby nie na komisję sędziowską. Jest. No i poleciał. Dziękuję. Szybciutko na pole startu cię zapraszamy. Święto latawca i tu rusza konstrukcja dość na razie mało spotykana. Sznureczek popuści troszkę. No bardzo stabilnie. Ocena powinna być wysoka. Jeszcze troszkę więcej popuścić tego sznureczku, tego. Uwaga, uwaga i za chwilę ocena Uli. Ula, pięknie, bardzo ładnie. Patrzcie na oceny. Numer. Mamy już czwórkę. Aj, zaraz, zaraz. Dochodzi nam dziesiątka za efekty specjalne. 10 plus 9. Jest! Tak! Jeszcze szybciej biegnij, nie patrz! Przyspiesz trochę, przyspiesz. Jeszcze przyspiesz, przyspiesz.
Jest! Ale nareszcie trafiłeś z muzą. Zatrzymaj. Muzę zatrzymujesz od razu. Uwaga, szóste, dobrze. Stańcie bliżej siebie. Stańcie bliżej siebie. Pan dyrektor obok. Uwaga, proszę o brawa i wszyscy razem biją pięknie brawa. Ja też się dołączam. Tak? Tak. Aha, pod namiotem Płocka można odbierać dyplomy za udział. Kto nie dostanie tutaj, przy wyjściu za udział można odebrać dyplomy, ok? Bardzo wam dziękujemy. Schodzimy. Aplauzie, obraw i oklaski do publiczności. Dzięki serdecznie. Kolejny pokaz. Pięknie słońce, pokażecie dyplomy tak do przodu, żeby można było was rozszyfrować z imienia, z nazwiska. Proszę o brawa. Dziękuję za pani i panu, dziękuję za brawa i sobie też nabiję braw. Zasłuży.
To oczywiście też zrobić na początku tylko śrubę gostynińską, później będziemy starać się latać troszeczkę wyżej niż w tym roku. Jesteśmy z Domu Dziecka. Chcieliśmy przyjechać tutaj do was, do Płocka na właśnie to wasze wspaniałe święto. No i wzięliśmy ze sobą taką grupę osób wybranych. No i jesteśmy. Mamy pierwsze i drugie miejsce zdobyte, więc jesteśmy zadowoleni. Dziękujemy serdecznie. To oczywiście też.
Kucnij tutaj. Chłopcze, zrób miejsce dla pana kapitana głową. Dziękuję. Co byś tam jeszcze dyrektora nie przy... Chłopak, idź z boku, bo dyrektora przysłaniasz. Idź tam z boku. Z boku jeszcze bardziej. O, pięknie teraz. Zdejmij ten kaptur. Dziękuję. I wyglądacie ładnie. Kto chce jeszcze się dołączyć do zdjęcia.